Ja zapraszam Was dzisiaj na mojego ostatniego skipa. Właśnie chciałabym powiedzieć, że najlepsze mango są na śmietniku, dlatego że są miękkie, a w sklepach są twarde. Buraski, buraki. Teraz chciałabym Wam powiedzieć, dlaczego jest to mój ostatni skip. Otóż sprzedaję betę. Tą moją piękną. Tą moją piękną. I jest mi z tego powodu bardzo przykro. Bardzo. Ja mam żałobę od wczoraj po prostu. Wstawiłam ją na ogłoszenie z nią i liczyłam na to, że sprzeda się, będzie się długo sprzedawać, bo to jest gruz, jednak dużo trzeba pieniędzy w nią włożyć. Więc tak jakby liczyłam, że się trochę to potrwa i że zdążę się z nią pożegnać. A tak naprawdę sprzedała się z dnia na dzień i właśnie pojechałam na mojego ostatniego skipa w niej i strasznie, żal mi jest strasznie, no to jest mój pierwszy samochód, pierwsza beciura, dzięki niej nauczyłam się jeździć, była ze mną na Woodstocku, ostatni, który się odbył, taki prawdziwy. <sighs> No, nie wiem, jak ludzie na przykład sprzedają samochody po 50 latach jeżdżenia nimi, ja nie rozumiem. Ja bym umarła, ja bym zostawiła sobie ten samochód na, nie wiem, w garażu, żeby stał tylko po to. Masakra. No nic. No i witam serdecznie w drugi dzień. Jadę już tym razem Dodge'em. Beta została wczoraj sprzedana. To żeby było śmieszniej, to oni kupili ode mnie tą betę. Postawili ją za winklem u mnie pod blokiem. Więc jak dzisiaj poszłam z psem, to jeszcze na nią mogłam spojrzeć. Pewnie ten nadal tam stoi. No jest moja Bunia kochana. Dobra. Jadę na pocztę, muszę wysłać paczki z Vinted, muszę wysłać fakturę i muszę odebrać jakąś paczkę niespodziankę. Nie wiem kto i co mi wysłał, ale czeka na mnie. W jakiejś żabce. Zajebista żabka w ogóle. Już pokażę wam za chwilę żabkę. Żabulkę. Pieseczkę. Cześć pieseczku. Żabka tutaj u mnie niedaleko. Jest w 100% jakaś taka ekologiczna, recyklingowa i tak dalej. Można tam na przykład przywieźć butelki plastikowe i zamienić sobie na żabsy, czyli te takie punkty w aplikacji Żabki. Jeszcze chcę wam pokazać, to jest automat, w którym można oddać plastik i właśnie zyskujecie wtedy jakieś żabsy, wtedy wymieniacie sobie te żabsy na, no, na wiecie, na jakieś pierdoły z żabki.
Więc spoczko, nie? Jak się chodzi, to wytwarza się energia i zasila tą całą żabkę. Proszę bardzo, 100% energii w tym sklepie pochodzi z odnawialnych źródeł paneli fotowoltaicznych polskiej farmy wiatrowej. No, nice. A to jest moja paczka. To jest moja paczka, niespodzianeczka. Nie wiem, co jest w środku. Ha! Bo wiecie, jestem influencerką. <laughs> A tutaj możecie sobie jeszcze doładować samochód elektryczny. Nice, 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 nice. Muszę coś sprostować, dlatego że ja wiem, że ktoś coś miał mi wysłać. Podałam adres, dlatego ten człowiek miał ten adres, ale nie wiem, co jest w środku, bo czekam na kilka paczek, no więc jakby wiecie, o co chodzi. Zaraz zrobimy unboxing oficjalny. Okidoki, więc to jest butelka, która nadaje się w 100% do recyklingu i podczas jej produkcji nie powstały żadne odpady i co? I opakowanie jest turboekologiczne, nie zawiera żadnych ulotek. Cześć, witam się z wami w piątek. Ja jestem już po lumpie, jestem daleko od domu. Przyjechałam po jakieś fajne rzeczy do lumpa na targi vintage, dlatego że ja mam własny second hand online i bardzo często wystawiam go na targach vintage, więc muszę przygotować sobie asortyment. A na co dzień możecie mnie spotkać na No Basic Store na Instagramie i na Vinted No Basic Store. Powiem wam, że oprócz takich turbo fajnych vintage rzeczy znalazłam też taką przepiękną poszewkę na poduszkę z takim wyszywanym ptaszkiem. I jest dwustronna, w ogóle przepiękna jest. 80% wełny w płaszczu. Tutaj mamy swetry z merynosa i z 100% wełny, któryś z tych jest. Także dobry łup. Nie wierzę, zabrali moją betę w końcu. No siemanko, witam was dzisiaj, jest niedziela niehandlowa, a dzisiaj jest wyjątkowy skip, dlatego że dzisiaj skipuję ze zwyciężczynią charytatywnego skipa ze mną dla WOŚP. Wygrała kwotą 600 zł, więc szacuneczek, że ktoś chce zapłacić tyle za spotkanie ze mną, za skipa.
Nie, szanuję, w sensie zajebiście, zajebista sprawa. Bardzo się cieszę z tej akcji. Mam nadzieję, że coś znajdziemy, bo inaczej no to jakby troszeczkę będzie smutno. No ale to jest, wiecie, jakby ryzyk fizyk, no nigdy nie wiadomo, co się znajdzie i w jakiej ilości. Zobaczymy. No dobra, zaczynamy. Siema. Puste? To jest jakieś awokado. No.
Zepsuły.
No i elegancko.
No.
Tak.